Hello.
Hi. Hello guys, Polska za granicą.
Co powiedział?
Nie wiem.
What did you say?
What?
Polska za granicą.
Polska za granicą? No.
Nothing mid.
Jak my stoimy w ogóle, bo ja nie wiem.
B and window, yeah.
One more under. I'm running back.
One doing nice B. B out one.
Out B2.
Trzech B.
Jak ono?
Zagram late z kuchni.
Kuchnia to może być gościmo.
Backside.
Jest w kuchni, widziałeś exit.
Exit pewnie. Exit i Modi. Ja już wiem, jak ten mecz będzie wyglądał. Jak coś. Będę musiał obok strzelać gości, nie?
No dobra, let's go.
Jestem tego przekonany, kurwa.
Grasz kon, Paweł?
Tak. Potrzebujemy, a my nie mamy playera.
Tak.
Ktoś musi z was zapierdolić.
Daj smoke i palace.
Palili mnie na gali.
Nie risk? Undercon.
Idę się na galę, wiesz, Miśku?
To nie idę.
Window one, jump.
Zasmokowali galę.
A.
Cofam stąd całkiem.
Molly Underwood. Jungle dead one.
Nice.
Undercon one.
Nie ma apy.
Nie wierzę w to.
Dead from city.
Ladder czysty, patrzę kon.
Idę do ciebie.
Firebox one. One jungle.
Jungle.
I'm holding cross from short. Dead.
Jungle is jungle.
One ramp.
Biało.
Fajne. Znowu zacznę.
Wyszli mid. Mogę flashować pod łącznik, Paweł, jak chcesz.
Dead from top mid.
Nie.
One was ramp.
Dead under. Be clear maybe, be clear.
Nice.
Też zaflashuję. Flashuję pod ciebie, Paweł.
Yeah, go, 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 go.
Flash.
Roman?
Second chair, second chair.
Two more mid.
And box, behind boxes.
Nie uciekł to cały czas.
Palę to.
Let's go.
Mid. One mid. Behind boxes one.
O Jezus, mu wykurwiłem. Przesada.
One mid.
Trzeba B nabiega jeden.
More con. Can be short.
I'm holding ramp for you.
Under con one.
B blisko.
One out B.
Cicho.
Mogę zbić kana, jak chcesz.
Nie, wróciłem już.
2B. One more.
Jeszcze P1. One more B.
Microphone.
Saving ci tu.
Fajna pozycja.
I think you safe.
Nigdy bym tutaj się nie spodziewał.
A mi wykurwi tutaj na wrotkę tak łup.
Dobra, let's go.
Trzeba zajebać.
Zróbmy to.
<clears throat> No ja mogę kona iść znowu.
Dojdź kona, ja idę z gali z tobą. Albo nie, idę do okna i spalę.
To nie. Nie, ty idź do okna i wysadź top mid, żeby snax piknął. Bo oni co rundę dają insta.
Nie wiem, czy jest smok nawet under.
Flashuję.
O, dali mi granaty.
Ja nie wiem, czy jest...
Dwóch, trzech nam idzie. Pod łącznikiem jeden.
Namiot. Mhm.
Uwaga i okno szybkie. Z okna leży.
Ja za smokiem grasz?
Ale jest schowany, no.
Jest samochód?
Może być.
Balkon. 1 HP! 1 HP, no bo...
Dobrze.
Boksy mogą być, palę boksy teraz.
Palę zapaczki i wysadzam. Okej.
A ja idę B ogólnie. A, bomba, bomba.
Ups, ups, out. Dead ups.
Tetris low, Tetris low.
Okay.
Flashing by bench.
Maybe lurk.
Droga łącznik.
Con, con!
No, can be me.
Dwa.
Oh, one more. I'm nading and flashing, nading and flashing. Flashing now. Boom.
Top mid.
Wysadzam głęboko.
One more. Two more, two more, two more!
Half HP, picking.
Kurwa.
Boxes, boxes.
Kill boxes.
1 HP.
I'm over.
No, przejebane.
Ja, dostał tam kurwa.
Nice.
Dead scout, one was.
Nice. Pikuję też powoli.
Ale under.
Ramp out, out.
Jolo.
Wow.
Uciekł.
Może być con?
Nie.
Nie.
Under one.
Bomb. Two more.
Bichos. Się nie odwróci. One last Bichos. Nice.
Smoke mid insta. Can be out mid.
Masz smoka w pałacu, czy rzucić tam, kolego?
Dorzucony jest.
One big house.
Ja schowany.
Out Peter Palace.
Dobra, idę CT, dorzuciłem smoka apsy.
Nic nie widzę.
Stay.
One default.
Default, default set.
One was big house.
Default.
Ram. Kurwa. Was running back kinda, careful B.
Mid was clear, right?
Stairs one dead.
Yeah, mid was clear.
Other guy was flashing.
Go, go.
I can't.
Bomb there, bomb there.
Maybe one be close, but
No, A bomb, I don't think so.
Yeah, I think both A, to be honest.
I'll just go away fast.
One firebox. Planting. Dead planter.
I'm baiting you a little bit.
I don't know where.
Maybe look.
Maybe ninja ups.
Wyskocz dżunglę.
Short move up. I smoke bomb. I have reload. Cannot play now.
Nice, nice, nice.
Can you flash that? One more palace.
Jeden za paczkami.
Hey, go. Pit and palace.
One under.
One came back from
Two mid.
Tetris and ups.
under to house.
Tetris and ups. One more Tetris and ups.
Two mid and one Tetris.
And B house.
Let's run city.
Flashing behind box 1 second. Flashing. Boom. Default, default.
Default, default.
Default.
Ja wiem, ale...
Half HP.
To gdzie reszta?
Pikuję ci default zaraz. Patrzę chaos. Leży.
Nie ma ich.
B. Dobiegli z gali właśnie.
Jeden Modi chyba.
Jeden kuchnia blisko.
No, masz blisko.
Poszedł.
Może o, galą chyba poszedł.
Może być w pokoju.
Ja biegnę CT na pewnej.
Dekona.
CT czysto.
Zaraz też nie widzę, ale głębiej nie sprawdzam.
A, psy kliknął. Dał jakiś call z Gamer Legion.
Chłopie, ja miałem przerwę 3-6 miesięcy, kurwa, ja nic nie wiem. Guys, let's swing mid and kill window. If we kill, we go back.
A jak nie zabijemy?
To zginiemy, nie?
10 HP, 10 HP, 10 HP. Nice. On.
Yeah, let's go back now.
Stairs, stairs.
What smoke?
I smoke window, just for free. Let's go A, let's go A. Maybe he pushed.
Goes from city deep. Be careful deep.
Jeden HP ma. Leży.
One con.
Sandwich!
Leży.
One con.
Pikniemy razem kon?
Dawaj, 3, 4.
What?
Nie ma kewa chyba goś.
Plantuj mu.
Tak, kładę na galę.
Leży.
I have behind and city.
No, check mid. Mid looks clear.
Nice.
No, zajebisty pistol.
Nie wiem, co ten pas robi ogólnie, nie? Ladder, no.
Szukam pod B. B zabity, nie?
Tak.
Tak.
B clear, guys. Jeszcze na B1.
W kuchni?
Tak, za BS-em.
Kurwa, za besem jest.
No nie pierdolę.
Nie gadaj.
Out con one.
Patrzę market. Market one.
Last with AK. Last time.
Bardzo dużo grania, kurwa, z Tomem jest u Micha.
No ta.
Czekam chwilę.
Na jednym stoi.
Under pushed.
One stairs.
Just short one one.
Kontu.
Microphone.
Poszedłbym na spinning z białym. Proste, kurwa.
Microphone activated.
Ja z białym to na sumę mógłbym pójść.
Ja na sumy nie.
Nie? Nie no, raz byś może się sobie wybrał, co?
Nie mam sprzętu na sumy, gościu.
Ja ogarnę.
Trzeba mieć kurwa taki sprzęt, że szok.
A ty kojarzysz tego PJK z 1.6 czy nie?
No.
No to on ten, nie? Ma ten TikTok z sumami, nie?
No jest, to jest w sumie. On to z live'a łowi, ja nie lubię tak łowić.
Że taką kamerkę ma tak, że widzisz, że sobie pływają?
Nie no, jako sondę masz tylko, że taką, że live.
No,
że widzisz wszystko, wiesz. Nice.
Najpierw
AWP nie ma góry.
Rzucaj, rzucaj, rzucaj.
Push middle.
Flashuję. Behind me.
Short deep.
On short dude. A, bomba. On skrócił piwnie, czy co?
Tak jest.
Oh no, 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 no. AP still life, I guess.
Nie, ten gość kałachem, kurwa, miał ją, ja chciałem wchodzić, to mi rzucił. Możesz zacząć, jak chcesz jakieś smoki czy czary mary, to możesz robić.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Już podchodzę.
Tak, presję, kurwa. Ja stoję z flashem.
I'm waiting for flash.
Ja mam smoga, ale ja wyjdę, jak zrobicie
Stairs, stairs, stairs.
Mogę flashnąć lampę.
Aleksander.
Firebox 1 HP, dead. Maybe one more A somewhere.
Jungle.
3B, 3B, 3B.
Jungle. One jungle, op.
Stairs and jungle, stairs and jungle.
Poster.
Flashuję. Flashuję raz schody.
Play for time. Typ zachodzi wam, nie zgincie teraz, zachodzi wam dżunglę całą.
Dobrze.
Wracają mu. One more jungle. Do was idą, do was idą, do was idą.
Switch stairs or refrag me.
Jeden schody góra.
Łapka, łapka.
Ej, co jest?
To jest! <laughs>
Co?
Co ty robisz?
Ej, patrz, nie ładuje mi się broń. Co?
Ale to mouse jeden pójść.
No, <laughs> ej, poczekaj no.
Pójść. Działa ci?
Nie.
Dajmy pauzę, odłóż myszkę i podłącz no jeszcze raz. I will flash close in the smoke, you can go closer.
Do it, do it.
Flashing.
One short, guys.
They smoke deep behind house, I go back to B and hold it.
Gotowy dead?
Top, top.
Dead. I'm running A.
One was B. Long time ago. Yeah.
Hey, player alive.
Tetris.
I flash stairs.
Tetris, Tetris. Wait, I'm out B.
B player.
I'm planting for short and con, okay?
I'll check one for you now. I got one on stairs from jungle.
He can cross bench.
LOL?